Umową pomiędzy zawodnikami, że ten limit kategorii, w tym przypadku półśredniej, czyli do siedemdziesięciu siedmiu kilogramów, będzie zawyżony do siedemdziesięciu dziewięciu. A na wadze już przed Państwem reprezentant Natal Gold Team Katowice, Adam Niedźwiedź. I jak mówiłem, tutaj obowiązuje catchweight do siedemdziesięciu dziewięciu kilogramów. siedemdziesiąt osiem kilogramów, dwieście gramów. Adam Niedźwiedź, Natal Gold Team Katowice w limicie wagowym, żeby Adama już nie trzymać, żeby uszanować.